Cześć Wam, witam Was Patrycja z Domowo i Modnie. Zapraszam Was na super wycieczkę. Jak to mój brat mówi, w super stolicy <laughs> Ebersbach. Oczywiście to jest żart, to jest mega mała wioska. Mega mała, może miasteczko. Dzisiaj pokażę Wam, co mają w niemieckim sklepie DM-ie. Dokładnie chodzi o adwentowe kalendarze. Już za miesiąc będziemy otwierać okienka. A ja wybiorę dzisiaj dwa jakieś adwentowe kalendarze i wspólnie je potem otworzymy w innym filmiku. A dzisiaj Wam pokażę, jakie są. Dobra, wchodzimy. Wiecie co, nie wiem, gdzie są te kalendarze adwentowe, ale może znajdziemy. Jak najszybciej. Gdzieś na pewno są. Albo już ominęłam? Dobra, szukamy. Ej, wiecie co, robię Wam filmik od 3 lat. Pierwszy. 3 lata już żadnego nie dawałam. I mam nadzieję, że Wam się ten spodoba. Także szukamy tych kalendarzy. W tej chwili jesteśmy na świątecznych jakichś rzeczach. No może gdzieś są gdzieś blisko. O, patrzcie, kosmetyki tu są. Dużo kosmetyków też lubicie? Ja bardzo. O, jesteśmy tutaj. Widzę pierwsze adwentowe kalendarze. O, jakieś nowości widzę. Teraz zacznijmy od tych. Wiecie co? Najbardziej to mnie interesują te herbaty adwentowe. I to jest 24 herbaty w różnych smakach. To na pewno wezmę. 3 euro kosztuje. 3,95 jak widzicie. To wezmę na pewno. I następnym kalendarzem jest jakiś Frohe Weihnachten. Tu są w środku jakieś czekoladki, ale mnie tak bardziej interesują kosmetyczne kalendarze. Ten Amorelli to tak ze 170 euro kosztuje. Niby jest wert 485 euro. No ale zobaczymy. Potem jest ich firmy Alverde. Taki kalendarz. Zobaczymy go. Czekajcie. Obejrzymy go. No to jest napisane. O, takie coś to też mnie interesuje. Chciałam bardziej kosmetyki. Kosmetyki. Kto lubi kosmetyki? Ja lubię kosmetyki. Jej! Dobra, jedziemy dalej. Tutaj mamy kalendarz z Nivei. Ale mnie też nie za bardzo interesuje. O, z Essensa widzę już. A nawet spoko cena. Może się nad tym zastanowię. Są to jakieś tusze do rzęs, widzę. Potem mamy tutaj z DM-a. O, ten mnie interesuje. Bo cena też jest spoko. Nie jest zbyt drogi. A ponoć fajne rzeczy są w nim. No i nie ma przede wszystkim pokazane, co jest w nim w środku, więc będzie niezła niespodzianka. Na pewno jeden weźmiemy i potem... O, coś tego odłożyć nie umiem, patrzcie. O, nie spadnie teraz. Popatrzcie, a tutaj jest z Maybellina.
Też nie pokazują, co jest w środku. I nie ma, jest cena. Jest 40 euro kosztuje. Dobra. Potem jest Essie. Co to w ogóle jest? To są też chyba jakieś kosmetyki. Zobaczmy. Jakieś żele, nagelaki, znaczy, czyli do paznokci jakieś to. I ten kosztuje, ale jest jakiś taki rozwalony, szkoda strasznie. Ale weźmiemy, myślę, z DM-a, co? I otworzę go potem z wami. DM czy Essence? Co w Essence jest? Tusze do rzęs, też fajne. Potem jeszcze jest taki. Też jest 30 euro. To jest... Czekaj, przybliżę. Tak wygląda. W środku są jakieś ekskluzywne Pflege produkty. Nie chcę Pflege produkty. Ja tak myślę, że ten z Essence jest fajna cena. Ale mały jest. Ten jest większy. Ten chyba wezmę. 27,90. Zobaczymy, co tu jeszcze. O, jeszcze tu coś jest, patrzcie. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. To jest dla mężczyzn. Też. Alvereda. To jest chyba jakaś firma. O, to też są kosmetyki. Ale nie takie, co ja bym chciała, bo ja chcę takie kosmetyki do oczu i w ogóle. Tu jeszcze jest Balea. Tu też są takie. I on kosztuje też 25 euro. Na razie więcej nie widzę. Ale myślę, że się zdecyduję na tego DM-a, bo mi się podoba. I am dreaming a white Christmas. Potem go otworzymy całego. Co? To ten może. Chociaż ten Essence mi się tam bardziej podoba, bo tam są kosmetyki do oczu. Ale to jest pokazane, co tu może być i mi się to nie podoba. Także weźmiemy ten. A wezmę sobie ten. Co, otworzymy go potem? Mojego brata otworzymy, dobra. Okej, to się widzimy potem przy otwieraniu. Nie widzę więcej. Tutaj są jakieś Freundschaft, Obst und Gemüse. Tu chyba jakieś są Gemüse. A tutaj takie coś. Nie ma nic więcej. Dobra, biorę ten. Otworzymy go w następnym filmiku.